O, kogo my tu mamy?
No już go nie ma.
<laughs>
<laughs> Jak weszedł w ogóle.
Szybko idzie. Jak do siebie, kurde tej.
<laughs>
Dobra, lecimy drugą misję.
You think if bugs drilled in, make sure you got your gear prepped. I have them all.
Y, dobra, po cięciu.
Dobra.
Hoenikker is somewhere up on the deck's mainframe decks.
Ej, dobra, y, zmienić jakoś działko, bo mam y, podpalające.
Looks like he's been searching for a safe place to hide from all the Xenos aboard.
Czy zmienić na tą cięższą, bo tutaj będzie coś ciekawego.
Our mission hasn't changed. Find him, get him out alive.
Nie wiem, to wiesz, weź się ustawię jak chcesz, nie?
Albo zwykłe.
Bo ja to i tak jestem już gotowy.
Nie, to, to wy doradźcie, bo ja tu mam akurat, żeby było też trochę zróżnicowane. Y, Dobra, zagram, bo ja, bo ja nim nigdy zbytnio nie grałem.
Nie wiem, ja...
Zawsze uważałem, że, że to działko jest.
To zagraj sobie, mówię, czym chcesz, ustawiaj sobie na razie, jak ty tam sobie uważasz to za najlepsze.
Tak, byle technikiem, co nie?
Pamiętaj, pamiętaj Wojtek, jesteś technikiem, to ty musisz tutaj logicznie myśleć, nie my.
No. <laughs> Ja, ja tu jestem tylko od rozwalania ksenomorfów moim, moimi ciężkimi argumentami i rozkazywania.
Hmm.
<laughs>
A ja jestem zwykłym żołnierzem, nic więcej.
Jezus,
Dobra, no to, no to możecie doradzić. Ogień, y, zwykły ten, ogień jako ogień, ogień jako pociski, czy petarda, ale y, ten, trzeba poczekać.
nie, no to kurwa wiesz, no myślę, że ogień na razie. Póki co nie mamy jakichś takich przeciwników, żeby wiesz...
Kuźwa, a petardę wybrałem, dobra, nieważne.
Dobra, no to słuchaj, no będziemy grać tym, co masz, no jakoś sobie poradzimy, no bez przesady.
Ja mam wszystko.
Daliśmy radę w pierwszej misji, teraz też damy radę.
No, rozwaliliśmy kurde Warriora, gdzie normalnie to się spierdzielało przed nim do windy, więc już nie ma co się... Nie ma co się...
Nawet trzech rozwaliliśmy.
No, no, także kurna, to jest...
Bo to jest siła przyjaźni.
Tak.
A nie, a nie jakaś tam siła w załodze.
<laughs>
Hoenikker, you out there? Staff Sergeant Herrera, Colonial Marine.
Zajechało Disneyem.
<chuckles>
<laughs> Dobra, chyba sprawdźmy.
No można. Ale jeszcze musical by się przydał do tego.
<laughs>
He's in a radio dead zone.
No.
Patch into the local network.
Kurde, źle poszedłem.
Nie będę się... Jak zwykle, no, bo lecisz nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie. Te, technik!
Ty, co to jest?
Intel over here.
Co masz tam? O! Ja mam ksenomorfy!
No. Yy, od tyłu idą chyba.
Już ich nie ma.
O kurde, ile ich tu jest. Tutaj póki co działka nie ma po co wyciągać, bo my, my ich szybciej zabijamy niż działko ten.
O, troszkę się.
No.
Dalej, technik, chodź tutaj, podłącz się.
Hakuj to.
Klik, klik, klik. Dobra.
Hoenikker, you read?
Yeah, yeah, a lot clearer.
Dzisiaj chyba, od, od dzisiaj Wojtek będzie miał nową ksywkę Hacker Bonzo, kurde.
Listen, get to me, you'll have to go through the network security room.
<laughs> W tym technicie.
<chuckles> Nie no, nazywajmy rzeczy po imieniach, to jest Tiger, a nie haker.
<laughs>
<laughs>
I locked down the deck. The override's in network security on the op center.
Kurde, spudło... Cztery razy spudłowałem, żeby w syntetyka, syntetykach trafić, które się...
O Jezu! Wybił.
O kurde!
Heard a lot of banging.
Co wam tam?
Nadepnąłem.
Nothing to worry about. We're professionals.
Dobra, tak o.
Dobra, tutaj też trzeba gdzieś jakoś rozstawić.
To no jasne. Nie, czekaj chwila, to jest ciężkie działko, nie ten.
Ja mogę miny później porozstawiać.
Dobra.
Przyzwyczajony do grania tym.
E...
E, ciężkie powinno tak o być, bo tu od tej strony będzie ich najwięcej, więc...
Dobra, ja rozstawiam elektryczne tutaj.
Jakiś wspomagacz dam Wojtkowi w sumie elektryczny.
O, no to dobrze. I tam minę jeszcze sobie postawiłem przed tym.
I mogę lewej strony w sumie tutaj bronić.
Spoks.
Yy, znaczy, ty, ty tu będziesz z lewej?
Dobra, słuchajcie. Wiecie co, oni chyba będą z jednej i drugiej szli, więc najpierw, bo tam po tamtej stronie naprzeciwko mnie już jest jedna wieżyczka rozstawiona, więc nie mogę zostać z wieżyczką. Wy zostaniecie tutaj, gdzie ja stoję, a tutaj te dwie wieżyczki sobie też dadzą radę razem z miną, także możemy coś takiego odwalić, tak, taki wiesz, taki set, nie?
Dobra, to ja odpalam.
Dobra, odpala, ja już zajmuję pozycję.
Oh, I'm glad you're here. I can see you on my monitors now. Wait! Xenomorphs! Heading to you.
Let us handle it.
Oni chyba przodem teraz idą. Dobra, ja tu ten poblokuję.
Dobra, dobra.
O kurde, ale... Nie, to działko potężne jest.
Nie no, z lewej też tam iść.
Ja tylko tak cewkami ten y, zablokuję i... Działka skupiły agro na czymś innym. E, dobra, to ja będę przez te... Ja będę ogólnie chyba w środku siedział i będę tymi oknami strzelał, jak coś będzie szło.
Left side, watch the ceiling.
Więc, więc będę wsparciem pewnie.
U... Dobra, u mnie balkon czysty na razie. Coś pomóc komuś?
Nie, bo mnie nie trzeba nawet. Daję radę.
Spoks, okej.
O kurde, ale go ten... Rozniosło. W sumie jakby nałożyć na działko szybkostrzelność. O, a o tym nie pomyślałem.
Another wave, right side.
No u mnie czysto już chyba z lewej, to mogę komuś pomóc.
Ja sobie na razie daję radę.
Ja ci pomagam. <laughs>
<laughs> Zawsze wpierdalasz między wódkę a zakąskę, kurwa.
Wow.
Zawsze.
Our fights in Polis Station went very differently. So, uh, have you seen a gray striped xenomorph?
A to działko dalej trzysta amunicji.
Kurde.
Striped? No.
Have you been down to the surface?
Leczymy się jakoś?
Did you make any arrests?
Nie, ja to w sumie...
Can't discuss operations on an open channel, Doc.
Ja chyba nawet nie muszę.
No mogę tego po prostu, żeby zabrać jedną w razie W, ale to tak też nad wyrost trochę.
Uh, right. Yeah, of course.
Nie, nie lubię marnotrawstwa.
No to co, to idziemy, nie?
No chyba i tak, no bo już jest czysto, na radarze jest czysto, więc możemy iść.
No.
O, coś idzie jednak. A nie, już nie idzie.
Myślałem, dobra.
Dobra, no spokojnie.
O Jezu, się przestraszyłem.
<laughs>
<laughs> A jednak potrafi ta gra być straszna.
Myślałem, że to Prowler, nie? Gdzieś to jest Prowler, uważajcie,
Słyszałeś?
No to takie jumpscary, nie?
no.
Czekajcie.
Czekaj, chyba. Ty,
Tu jest.
ty, napój synta, napij się.
<laughs>
Ale chodź tu, chodź tu.
Czekaj, czekaj, bo tutaj idą. Gdzie ty jesteś tu?
Kuźwa nie pójdą. Napój synta.
<laughs> Się najebał chłopok.
O. No proszę.
Padłeś, powstań Powerade.
Ze... Zezgonował.
Kolejny.
<laughs>
A lot of old acid damage.
I blew some pipes, but they found other ways in.
Czekajcie, bo oni będą chyba...
Nic tu nie ma?
Nie, tu nie, chyba nie ma nic.
Nie, pusto.
Oni chyba...
Mogą od tyłu iść pewnie.
No raczej tak, także ja już...
Też mi się tak wydaje. Dobra, dla bezpieczeństwa postawię działko.
Uh, I think it's jammed.
Nie, tutaj to chyba nie ma sensu, bo to ich dużo nie będzie w korytarzu.
Ambush in the rear!
Yy, zasadzka na tyłach.
Dobra, ja może się ustawię tak, o, w ten sposób. Przeładowuję.
O, kogo my tu mamy?
No już go nie ma.
<laughs>
<laughs> Jak weszedł w ogóle.
Szybko idzie. Jak do siebie, kurde tej.
<laughs>
Those big ones, they're the ones that come out of people.
A tu widzisz, że, że kurde, widzisz, że twoje rodzeństwo jest rozdrapnywane.
Best not to think about it, Doc. Marines, cut the door.
<laughs>
Dobra.
Working Joes.
Ale mam fajną rzecz na pistolecie, y, że jak y, zabiję
Seegson robots?
Yeah, well, Seegson used to own Katanga.
na jednego hita kogoś, albo ogólnie kogoś zabiję, to automatycznie mi przeładowuje y, nabój. Czyli tak jakby jeżeli bym...
A, to w, w skillach to jest chyba nawet gdzieś tam tych, tych.
Y, tak, ta... Nie, to jest y, magazynek do tego.
Nie, ale ja też mam coś, e, wiesz co, ja mam coś podobnego właśnie w swojej postaci, że mogę skille tak dobrać.
Do pistoletu tego.
Ten jak fajnie się po...
I'm na...
Patrzcie, jak ten się fajnie powiesił tutaj. <laughs> Kurde, nie ten przycisk.
Y, nic nie...
Ojej, co to było?
Nic nie widzę. Na filmie zobaczę.
Ja też nie.
No, a, to może was...
No, najwyżej, najwyżej na filmie.
Spox, no może was...
Alb albo w postprodukcji.
So, uh, the halls
<laughs>
No, to też.
between you and me are one twenty below zero, so...
O ile Zadzik się zgodzi. <chuckles>
To już się wszystko okaże później, po nagraniu.
Ta wytnie nasze wszystkie dialogi.
Ja, no myślisz, że będzie mi się chciało to wszystko wycinać?
O, i i wstawi
No kurde, człowieku, miesiąc by mi to zajęło.
wstawi tłumacza migowego najwyżej.
<laughs>
<laughs>
Widzowie muszą się nauczyć. To ma być kanał edukacyjno-rozrywkowy, tak?
Uh, you'll have to cut the refrigerant to reach me.
<chuckles>
I, uh, broke the valve.
Ty, znalazłem ten zawór.
Yeah,
Od razu?
O!
that's it.
No, wlazłem do pierwszych
Proszę.
Just attach it to the valve in the pump
lepszych.
A.
room.
Czekaj, idę zobaczyć do innych drzwi. Tu zawsze coś ciekawego.
Dobra, na razie, na, na razie właśnie...
O! Yy, ten! Yy, złapał mnie! Skoczył.
Czekaj, może polas tam jak...
Pomocy.
Ja ci mówiłem, że twojego dupska nie będę ratował.
Dobra, sam go zabiłem.
Dobra, nie rozdzielajmy się.
Tacy z was przyjaciele.
A, to przyjaciele, jak ten...
I teraz wiesz...
Gdzieś tam wypierdzieliłeś nie wiadomo gdzie, na drugą kurde koniec planszy, żeś wypierdzielił i myślisz, że od razu koledzy, kuźwa.
I teraz ten... Dobra, te, teraz, teraz będziemy, jak w Disneyu, teraz będziemy smutni przez chwilę, a potem zaśpiewamy razem piosenkę o przyjaźni.
<laughs>
To wyciągnijmy jeszcze gitarę z dupy w takim razie.
Tak.
Ba- bandziolajkę.
Dobra, Zadzik, ty kręcisz, bo ty tu najsilniejszy jesteś.
To serio? Ja, ja mam robić za takiego tego?
No to nie, no to ten, Szonek. W takim razie.
Dobra, już ja robię.
Dobra, lecą.
Niekoniecznie.
Dobra. Jestem.
Czekajcie, uleczę się. A nieraz się zdenerwowałem przez to, że się uleczyłem, po czym mnie walnął.
Now your lungs won't freeze on the way in.
Dobra, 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 panowie, bo tu się już robi tłoczno.
In theory.
Robotnica koło mnie. Padła.
Umarł.
No i fajnie.
Dobra, dozbrójmy się jeszcze na szybkości.
Ja już jestem cały.
Ja się uleczę w sumie.
Ja się na razie nie leczę.
It's already getting Red hot in there. Move fast, fire team.
Dobra. A bo my teraz po tego do- pana doktorka idziemy, tak?
Yy, tak. Nie ma nic?
Dobra. Shit.
Tyły!
Nie, nie ma.
Tyły!
Tyły, tyły, dobra. Przechodzę.
No, przody te.
Dobra.
A mi się amunicja skończyła jak na złość.
Dobrze, że mam smartguna pod ręką.
Motion in the ducts around you. Get hot.
Te, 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 to, tą maszynówkę taką.
No. Na dwunastej dużo, panowie.
Dobra, dobra, dobra. Wbijam smartgunem. Sufit, padły.
Ciężkie ciało.
Prawa strona sufit. Robimy tam ogień zaporowy.
Dobra, to ja y, zabezpieczę każdy sufit.
Ja w sumie miny tutaj porozdaję.
Big ones! Is that... No. No strikes. God.
O kurde, góra!
No, zeskoczyli nam tutaj trochę.
Nie zauważył. Ale dobrze, że cewkę tam postawiłem, to przynajmniej spowolniłem, spowolniony był. Surprise, motherfucker.
Padli. Uważaj! Lewa. Skąd one kurna wyłażą?
W wentylacji, co ty nie wiesz?
No to one się tu wzięły.
Matka więcej ich nie miała?
Odwiedzimy ją w ostatniej kampanii.
<laughs>
<laughs>
Y,
To, to są te...
To zapytasz najwyżej.
bardzo miło dys- y, podyskutujemy.
O, czy bardzo miło, to zależy.
<laughs>
Dla nas miło.
Dobra, co my tutaj dalej mamy?
Ty, no jeden gdzieś się zapodział.
Właśnie, właśnie wiem, właśnie gdzieś on się kurna zbagował chyba.
Gdzie on? Kuźwa.
Czekaj.
Nie ma go. A, jest tam!
Gdzie masz go?
Y, no na górze porażony.
Tak?
O.
Czekaj.
O, dobra, umarł.
Umarł, dobra.
O.
<laughs>
Again, it...
A, a był nad nami, no zdenerwowany rzuciłem tam, żeby zobaczyć, czy tam jest na pewno.
I, I reset the access code to the server. Maybe, maybe I'm just... I don't know.
Yy, dobra, ja otwieram.
Czekaj, jeszcze. Czekaj, nie odpalaj jeszcze, do, dozbrójmy się.
Oj, jest amunicja.
Dobra.
Właśnie, do, dozbrójmy się.
No to tylko amunicja jest niestety.
Yy, jak się tu nazywał pół młotek, pół y, klucz?
No ale to wiesz, dozbroisz się. Eee, jejku, nie pamiętam, ale mówisz, że z izolacji. Tak, to jest ten z izolacji.
Motoklucz, nie?
O, motoklucz, właśnie, motoklucz.
Tak w sumie dla jaj to powiedziałem, ale...
Kurde, a, ale to było ciężkie.
<laughs>
Nie, tak dla jaj strzeliłem, ale... Najwidoczniej racji miałem.
<laughs> Młotok.
Tak, ale to jest motoklucz, tak! To się nazywa.
<laughs> Yy, dobra.
A, czyli jednak rację miałem.
Yy, dobra, jedno.
Nie, technik. <laughs> Technik, rozstawię...
Co?
A, rozstawiłeś, dobra, to idź w... Rób tam, co masz zrobić, panie technik.
Czemu ty tu minę postawiłeś?
No bo jestem żołnierzem, tak? Pole minowe robię.
<laughs> Głupie pytanie, głupia odpowiedź, nie?
Light up another damn swarm. Get to cover.
Wejdzie na wejściówkę.
W lasach są miny, to te, te, te będą na statku jeszcze.
Look up on the data cables!
W ostateczności. Kurde, spudłowałem, widziałeś?
Tak, widziałem właśnie.
Ale, ale daleko, z daleko wychodzą.
Kurde, one ze, ze, z każdej dziury wychodzą z tego statku.
Ło, ty, co się stało?
Nie wiem. Ale to było na...
Masz swoje miny.
<laughs> Jakbyśmy, kurde, byli w prawdziwym korpusie, to już byśmy dawno zginęli. <laughs> Kurde.
Jesteśmy profesjonalistami. Chwila, dzwoni ktoś do mnie.
A misji takiej groźnej.
<laughs> Żona się, żona się pyta, gdzie jesteś.
A jest, Petera ma. No halo, no, na statku. Co ty nie wiedziałeś?
Dobra, jestem.
Spoko, spoko.
O kurde! Za chwilę po lunch albo kolację. Ty, dobra, na pełnej wszyscy w nią.
Idzie, idzie. Tak, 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 skupiamy, skupiamy, skupiamy.
Napierwać nią.
Monica, get out of there!
Ona zawsze w połowę spierdzieli, więc...
A, uciekła.
No ale dobra, ale wiesz.
Znaczy zawsze to jest zaprogramowana.
No chyba, że dostanie dużo tego damage'a, nie?
Followed me.
A, czekajcie, amunicję wezmę.
No, dozbroić się po tej bitwie.
They made it. In the lab on L V eight nine five. It came up here with us.
Dobrze, że przypomniałeś, Wojtek, dziękuję.
We didn't know until...
Nie ma sprawy.
W sumie miałem mało już.
The woman who...
Ja to przecież ten mądry tutaj chyba.
The one it came out of.
<laughs>
Tak, no bo technik, nie?
Her name was Monica.
No.
Idą. Dobra.
Czekaj, bo tutaj zawsze coś może być. A, jest krytka.
Somebody take the gear.
Ha?
A, czekaj.
Ogień na duże, duż, dużej sile.
Ja mam tylko spray błękitny, automat i tłum, tłumik coś tam.
No bo na początku się zawsze te spraye trafiają. To, to, to prawda.
No a też spray.
Ale to jest głupie, bo czasami ci się trafi rzecz, którą już masz na przykład wykupioną ze sklepu i to jest kurna durne.
Obrony. No troszkę uciążliwe.
Yy, no tak trochę. Ale jak, żeby kupioną? Nie, bo masz yy, w sklepie masz kolor, a tu spray.
No tak, no ale to też, no wiesz, taki spray to spray.
Tył.
Dobra.
Dobra. Prawer na tyle.
Czekaj.
Dobra, zabiłem go.
Się nie zjemi.
Dobra.
Co my tu mamy? Mam pięć min i drona na wrażliwość.
A ja, y, ja też.
Dobra, to miny rozstawiamy.
The room I'm in? It's only supposed to be opened by company admins.
Miny przeciwpiechotne.
Unlocking takes a couple minutes. Xenos will be drawn by the noise.
Więc tak. Y, ciężkie działo powinno być z tyłu.
Vibration, whatever, they'll come. Be ready.
Centralnie tak o tutaj, tutaj dam je.
Okej. Wiesz co, ja jedno działko, które mam, to zostawię tutaj. Bo później będę...
A ja swoje... A ja tutaj.
No ja miny chyba w trakcie będę rozstawiał.
Dobra.
No dobrze.
Przeładowany jestem, cały wszystko by... Jedna wieżyczka, druga wieżyczka i miny są rozstawione. Dobra, jesteśmy... Jesteśmy dobrze zrobieni, więc możesz odpalać.
Puk, puk.
Locks are dropping.
Put, put.
Nie, nie, bo tam pisało daj znać temu, temu doktorkowi, no to puk.
No.
To mnie... Ale tam się położyli. A ciekawe, czy teraz jak strzelam sobie w głowę im jednego za drugim, to czy który był starszy, a który młodszy?
Ty tu masz, kurwa, takie rozterki, kurwa, życiowe, że ja nie wiem, Wojtek, ty naprawdę się nudzisz, kurwa, w tym życiu chyba.
Tylko gra, Wojtek.
No tak, ale spójrzmy na odstęp czasowy, no, no chyba, no chyba nie, nie, chociaż zastanawiam się, jak to się stało, że nagle tak y, pizdylion y, zwierząt y, stało się runnerami. Y, Spitter.
To trzeba do deweloperów pisać akurat, wiesz?
O. O kurde, ale petarda to w, w, tej dział, w tym działku jest. Na hita go zabił, a miał połowę H P, więc...
Gdzieś jeszcze jakiś, już widzę, zdjęty.
Drugi Spitter. Za, żadnej miny nie wysadzili? Serio?
No nie, no bo jeszcze nie doszli nawet do nas. Już tak tutaj kosimy człowieku, że daj spokój. Jak to, powie, jak to powiedział kiedyś Szonek, kurde, kolonial, colonial Marines, a nie jakaś tam Armia Krajowa.
Kurde, bo jeszcze...
She's coming for me!
O, nadchodzi ona.
No i ucieka chyba.
No i spie...
A nie, jednak nie.
O, nie, w dole, do dołu wpadła. Z... A, tepnęła się w ostatniej chwili. Już ją mieliśmy.
A, czyli umarła?
No. Dobra, główne to agro na niej trzeba się skupić, bo jak ona umrze, to już nie będą przychodzić chyba. Tak mi się wydaje.
Oj, chyba nie. Idzie.
Dobra, biegnie.
Którą stroną?
Ra. Tą, o, zabita, nie żyje.
Padła.
Brawo, brawo.
Padła, padła. Ale jeszcze dwóch gdzieś jest.
No i finito, jeszcze...
Jeszcze gdzieś dwóch jest. Jeden splitter zdjęty.
O kurde, podczas skoku zabity. Dobra, no luzie. Ale już ich nie ma praktycznie.
Bez, bez Peter po lewej. Ale zdjęty.
Spoks.
W takich ilościach to na korytarzu ich zdejmujemy.
Pięknie.
Tylko trochę min. Szkoda, bo nie wybuchnęły.
Coś jeszcze. Czy już koniec?
Chyba nie, o ile się...
Nie, jest jeszcze coś, jeszcze jest coś.
O, zrespiło się.
Dobra. Pięknie.
O.
Wyczyszczone.
No i koniec, no i koniec challenge.
To już koniec. A co, znowu się zaklinował, czy jak?
Nie wiadomo, wiesz co, czasami one się gdzieś tam
Board's clear.
Aha.
ukryją.
Collect our man.
No kurde, zasiałem się. Siema.
No. Teraz chyba naj, naj, jedna z najgorszych chyba misji eskortowych.
<laughs> Nie no, zrobiliśmy to.
No, w sumie się mogę potwierdzić nawet.
Dobrze jest.
O, ranga mi wzrosła akurat.
No.
Yy, dobra, zrobimy tutaj cięcie, bo...
No to rób, tylko wiesz co.
Well, we found Hoenikker.
Kon- kontynuuj.
Now we gotta get him safely back to the Endeavor.
Powrót do bazy dajcie, bo ja idę coś zjeść.
Dobra, dobra.
A, okej.
Lieutenant Coe will bring our dropship into one of the refinery hangars. Escort Hoenikker.
O kurna.
O.